W ramach Międzynarodowego Dnia Teatru odbył się ostatni wieczór na Parkowej. Tym razem z programem artystycznym pod tytułem Dwugłos damsko-męski wystąpiła Beata Ciechanowicz i Tomasz Miechowicz.
Z mądrością to także przesądy. Intelekt to przecież nie wszystko. Mężczyzna wcale nie musi być mądry, wystarczy, że ma stanowisko. Mieć życie wewnętrznie bogate? Ach, po cóż, popatrz na tatę.
Szerszy materiał z wieczoru na Parkowej wyemitujemy po serwisie.